Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Jak Wam mija dzień? Ja właśnie skończyłam się ogarniać. Testuję takie nowe krople na buzi. Krople, tak? Krople pigmentowe, no. Z Clinique'a. Nie wiem, czy ktoś z Was to kiedykolwiek próbował. To jest Clinique Blended Yourself Pigment Drops. Takie krople pigmentowe, które dodajecie do swojego kremu i wtedy możecie tak jakby, zależy od Was, na ile kryje i tak dalej. Ja dodałam tylko dwie kropelki do mojego codziennego kremu, który użyłam i nałożyłam na twarz. I jak na razie muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Wygląda strasznie naturalnie. Dalej widać wszystkie moje piegi i tak dalej, bo byłam dzisiaj na basenie, więc mam troszeczkę więcej piegów niż zawsze, z czego jestem zadowolona. W ogóle mamy taki piękny dzisiaj dzień, że byłam 2 godziny na basenie, opaliłam się minimalnie i jest super. Po wczorajszym spotkaniu, jeżeli oglądaliście mojego poprzedniego vloga, po wczorajszym czytaniu z kart, czuję taki spokój wewnętrzny. W ogóle poszłam na basen z rana, medytowałam, przeczytałam książkę, więc jestem w bardzo dobrym humorze dzisiaj. Idę teraz zjeść tosty i obejrzeć Ukrytą Prawdę, bo się słyszę akurat, że się zaczyna i lecę się spotkać później z Krystianą, ale zabiorę Was jak zwykle ze sobą.
I to mnie właśnie martwi.
Jak Ci się podoba twarz?
Wiesz dobrze, jak staram się, żeby nasze prywatne sprawy nie przedostawały się do mediów.
Tę kropelkę dałam dwie kropelki tylko do kremu i jest.
Narkoman nie jest dobrą reklamą dla mojej marki.
Tak naturalnie, nie?
No.
I voila. Chyba jeszcze trochę pieprzu dodam.
Pieprz też tam się dodaje? Myślałam, że samą sól.
Jak to woli. Ja wolę z pieprzem niż solo. Zobaczcie, jakie piękne filiżanki pani podaje. Krystiana sobie zamówiła herbatę. Mamy karty, więc jest miło. Zamówiłyśmy sobie ciasto. Ja wzięłam sobie rabarbarowy crumble. Ona ciasto vegan o smaku kokosu. Hvað var meira í þessu?
Kokos og grænkálskrem eða eitthvað.
Veit ekki hvað grænkál er á pólsku. Co ona zamówiła sobie o smaku kokosu i czegoś, co nie wiem, jak się nazywa po polsku, więc zobaczymy. Ég vil smaka. Aha.
Eða bíddu.
Já.
Er það gott? Nice! Jestem już w domu. Mamy taki ładny dzień, że stwierdziłyśmy z dziewczynami, że pójdziemy sobie zrobić piknik później wieczorem, tak około, nie wiem, 11, 10, 11, 12 i będziemy oglądać zachód słońca, więc pojechałyśmy z Krystianą do sklepu spożywczego, żeby wykupować parę rzeczy na piknik i kupiłyśmy coś takiego jak Nutella, tylko troszeczkę zdrowszą wersję. Hot Flaming Cheetos! Truskawki, żeby maczać w tej czekoladzie. Śliwki. Mam czekoladę, którą chcę zabrać, więc teraz muszę tylko spakować wszystko do torby i zjem kolację, przebiorę się, bo nie mogę tak iść, bo zamarznę. I zobaczymy się już nad wodą. Mam już nasz mały pikniczek przygotowany, tylko muszę zapakować to wszystko w torbę, przebrać się i lecimy. Mam nadzieję, że będzie ładne dzisiaj niebo, bo ostatnie dni było takie różowe, więc miejmy nadzieję, że się uda. Ostatni klip, który widzieliście, zbierałam się z dziewczynami na piknik. Piknik się udał, ale zapomniałam kamery. Więc witam Was parę dni później, w sobotni wieczór, który zamierzam z koleżanką drink a little bit i mieć babski wieczór. Jeżeli chcecie mieć babski wieczór z nami, niezależnie czy jesteście kobietami, czy facetem, zapraszam. Let's do this. Weźcie jakieś chipsy. Czemu ja się tak wiercę? Weźcie jakieś chipsy, czekoladę, drinka. Get to it. Taka shot with me, mama.
Podryw to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach, stawisz i zaczynasz bawić. Mówisz, aje, mam hajs, hajs, daj, daj się poderwać, aj. Hej kochani, mamy niedzielę, 8 wieczór. Ja chyba nigdy w życiu nie byłam tak zmęczona. Po prostu wczoraj z Hildur spotkałyśmy się na taki babski wieczór u niej w domu i troszeczkę za dużo wypiłyśmy i rodzice rozmawiają. Troszeczkę za dużo wypiłyśmy i nie, że mam kaca, tylko jestem taka zmęczona, bo poszłam rano do pracy. Poprosiłam Scotta, żeby za mnie przyszedł szybciej do pracy, żeby mogła wyjść i się zdrzemnąć. I się zdrzemnęłam, ale dalej jestem zmęczona, więc stwierdziłyśmy z Hildur, że równie dobrze możemy razem iść na podwójne cappuccino, żeby trochę się obudzić, chociaż jest 8 wieczorem, no ale i tak, żeby powrócić do życia. Zobaczymy się na kawie. Mam nadzieję, że macie lepszą niedzielę niż ja, bo ja jestem po prostu nie do życia. Ok. It's coffee time, baby, which means the best time of day. Mieliście tak kiedyś, że byliście tak zmęczeni, że jesteście tutaj, ale macie wrażenie, jakby wasz mózg spał. To się właśnie teraz dzieje. Dopóki nie zamówię sobie kawy, moja rozmowa z Hildur będzie wyglądała tak, że włączymy radio i będziemy sobie razem śpiewać do momentu, dopóki się trochę nie rozbudzimy, bo to jest jakaś masakra.
Ja bardzo rzadko imprezuję. I to nawet nie można... Nie wiem, czy to się nawet da nazwać imprezą. Po prostu ja jestem przyzwyczajona, że śpię z 8 godzin. A jak nie śpię, to this right here happens. Już jedliście? A. Alrighty. Robię sobie kolację. Oja! Ale mam głos piękny. Chodź. Gdzie moja miłość jest? Dla ciebie zabiję się. Oja! Paprika. Spicy mami, hot tamale. Minimalnie więcej. Teraz tylko muszę to przenieść tu jakoś. O. Nie, chyba będzie się trzymało. No. Jak się nie będę wiercić, to będzie się trzymało. No, super. Trzeba powiedzieć, że ostatnie dni mam takie typowo na luzie. Znaczy wiadomo, pracuję, chodzę do pracy, to jak zawsze. Ale bardzo często jestem teraz z moimi koleżankami i my mamy tak, że jak my gdzieś wychodzimy albo jak się spotykamy, to nie jesteśmy aż tak jakby za bardzo na naszych telefonach, nie oglądamy filmów, tylko tak jak się spotykamy, to zawsze gadamy sobie parę godzin i chillujemy, więc nie nagrywam aż tak za bardzo, zwłaszcza, że wiadomo, każda moja koleżanka praktycznie nie mówi po polsku, więc to może być moim treningiem do zaczęcia nagrywać mukbangów, kiedy trzeba mówić z pełną buzią. Bo całe życie nas uczą, żeby nie mówić z pełną buzią, a w mukbangach chyba właśnie o to chodzi, tak? Dajcie mi znać na dole, czy chcielibyście zobaczyć taki mukbang. Tak się w ogóle chyba mówi. Mukbang, mukbang.
Wydaje mi się, że w każdym jednym filmiku się zastanawia, czy to się mówi mukbang, czy mukbang, czy mukbang. Więc będę należała do tych ludzi, którzy nie wiedzą, jak to się wymawia. W ogóle to jest tak dziwne, bo jak byłam młodsza, no ale to wiadomo, myślę, że tak u każdego jest. To my się z dziewczynami zawsze spotykaliśmy praktycznie codziennie. Po parę godzin. A teraz jak jestem starsza, to sama z siebie najlepszy czas, jaki spędzam, to jest sama ze sobą. Więc... Chociaż w sumie... Nie, wiecie, jak teraz jak się spotkamy, to mamy więcej rzeczy do opowiadania, bo sobie mówimy, co ostatnie dni, tak jakby co się działo. Ups. Ale ja jestem bardzo gadatliwą osobą, więc nawet jak nie mam z kimś tak jakby wspólnych tematów, to nie zależy, czy osoba ma 5 czy 50 lat, ja zawsze mogę z kimś prowadzić rozmowę. Jak na przykład w pracy mamy klientów, co mają 50 lat i chcą rozmawiać, to nie narzekam. Spokój. Wody. Mam do was pytanie, czy... Un momento, señorita. Czy coś chciałam za was zapytać? Kurde. A, czy bylibyście zainteresowani filmikiem, tak jakby co jem... Upsi. Co jem w przeciągu całego dnia. Tak jakby co jem w moim dniu i moje treningi, o ile tak da się to tak nazwać. Kuzynka mi napisała, że chciałaby zobaczyć taki filmik, więc jeżeli wy też byście chcieli zobaczyć, to możecie dać łapki w górę albo napisać mi w komentarzach, żebym wiedziała. Ho, ho, ho. Nie żeby się chwalić nic, ale schudłam, więc jestem bardzo z siebie dumna. Parmesan for me and high five. Boop. Zaraz się będę zabierała do edytowania tego filmiku. Nie mam pojęcia, czy to będzie mega długi, czy mega krótki filmik. Bo jest tyle dni łączonych, że nie wiem, jak to będzie wyglądać. Dokończę jedzenie. Coś obejrzę i się do was odezwę. Dobra, kochani, ja już zjadłam, jestem taka pełna. <laughs> Żartuję. Nie, nie, no żartuję. Wiecie co, teraz jak zmieniłam pokój, to to krzesełko. Czy widzicie? Jeżeli ktoś nie lubi stóp, I am so sorry. Wow. Nie, no, żartuję, żartuję. To, nie wiem, krzesełko? Można tak nazwać. I ta statuetka. I lustro. To moje ulubione miejsce. No, poza łóżkiem. I wanną.
Wanna zawsze musi być. Dobra, kochani. Nie będę już przedłużać, bo już jest późno wieczorem i ja zawsze wieczorem zaczynam gadać głupoty. Albo chcę rozmawiać na bardzo poważne tematy, duchy i te sprawy. W następnym vlogu myślę, że będzie... Oj, w sumie nie, jutro pracuję bardzo długo, więc nie będę nic nagrywać. W następnym vlogu bardzo możliwe, że poznacie moją siostrę. Stay tuned for that! Dobra, kochani, jeżeli taki vlog all over the place Wam się podobał, zachęcam Was do dawania łapek w górę i do subskrypcji, żebyście mogli zostać ze mną na dłużej. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, zależy, kiedy to oglądacie. Mua! Mua. <laughs>